Witaj, w dzisiejszym filmiku opowiem Ci krótko o marce Farmasi. Ta marka ta nie jest jeszcze dobrze znana w Polsce, ponieważ w Polsce pojawiła się w sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku, a więc teraz będą to trzy lata. To, że nie jest dobrze znana, nie znaczy, że prężnie się nie rozwija, ale o tym za chwileczkę Ci opowiem. Ja nazywam się Kinga Galler i z marką tą współpracuję od października dwa tysiące dwudziestego roku. Kto jest założycielem marki? Markę założył siedemdziesiąt lat temu lekarz, doktor Cevdet Tuna, którego misją od samego początku było żyć w zgodzie z naturą, a więc dostarczać człowiekowi takich produktów, dzięki którym będzie mu się czuło, żyło lepiej i będzie czuł się zdrowo. Marka Farmasi znajduje się w stu dwudziestu pięciu krajach na całym świecie, natomiast w dwudziestu dziewięciu krajach działamy w network marketingu, a więc marketingu sieciowym. Farmasi jest w stu procentach samowystarczalny. I co to oznacza? Nasze fabryki mieszczą się na ekologicznie chronionym terenie, dzięki czemu jak najmniej zanieczyszczeń i szkodliwych związków chemicznych trafia do naszych produktów. Oprócz tego, że produku-, marka Farmasi produkuje produkty, to produkuje również opakowania do tych produktów i stąd sto procent tej samowystarczalności. Co nas wyróżnia na tle innych marek? To, co nas wyróżnia i to, co powinno zwrócić Twoją uwagę na początku, to złote zasady doktora Tuny. W naszych produktach nie znajdziesz parabenów, formaldehydów rakotwórczych, metali ciężkich. Wszystkie produkty są tworzone właśnie w naszych laboratoriach, bez G M O, nie testujemy na zwierzętach. Co jeszcze? Brak używania roślin, które są zagrożone wyginięciem. To bardzo ważne i wszystkie barwniki w naszych produktach pochodzą z barwników roślinnych, a nie ze sztucznych barwników. Jakie my w ogóle posiadamy produkty? Opowiem Ci tutaj o czterech filarach produktowych. Pierwszy filar, wyglądaj dobrze. I tutaj znajdują się takie tradycyjne produkty do pielęgnacji ciała, takie jak szampony, balsamy, perfumy o wysokim poziomie zaperfumowania, dzięki czemu długo utrzymują się na skórze, a także kosmetyki do makijażu. Wszystkie nasze produkty są testowane dermatologicznie, a dodatkowo produkty do oczu okulistycznie. A więc jeżeli ktoś jest uczulony na tusze do rzęs, na kredki do oczu, to nasze produkty nie będą tego wywoływały. Dlaczego? Dlatego, że my w naszych produktach nie mamy silikonów, który właśnie bardzo często uczula. Drugi filar, czuj się dobrze. A więc tutaj seria lecznicza, bo taką również posiadamy. Seria lecznicza, czyli oparta na wyciągach roślinnych, takich jak aloes, nagietek lekarski, wyciąg z drzewa herbacianego, czy też wyciąg z kasztanowca.
I teraz, jeżeli na przykład masz problem z wypadaniem włosów, z żylakami, egzemy, bóle mięśniowe, to właśnie gama tych produktów będzie rozwiązaniem Twoich problemów. Trzeci filar, mieszkaj dobrze. A więc tutaj szeroka gama naszych biośrodków czystości i można powiedzieć, że dom sprząta się sam. Dlaczego? Dlatego, że nasze produkty są bardzo skuteczne, a przede wszystkim bezpieczne dla skóry. Nie musisz już sprzątać w rękawiczkach, spokojnie możesz gołymi rączkami pracować i na pewno nie będziesz miała żadnego problemu ze sprzątaniem czy uciążliwym szorowaniem. Wszystkie produkty są na bazie koncentratu, a więc są bardzo gęste, a co za tym idzie, bardzo wydajne. I czwarty filar, wellness. Wellness, czyli nasze suplementy diety. No bo skoro lekarz założył firmę, to trudno byłoby, żeby nie znajdowały się w niej produkty wspierające nasze zdrowie, dbające o nasze samopoczucie, które wzmacniają naszą odporność, a więc tutaj bogata gama suplementów diety. Cofnę się jeszcze do jednego filaru tego poprzedniego, dlatego że nasze środki czystości mogą być również stosowane przy przydomowych oczyszczalniach ścieków. Nie zawierają one chloru, a także szkodliwych związków chemicznych. Także jak widzisz, wszystkie produkty są naprawdę bezpieczne. Jeżeli zainteresowały Cię produkty bądź sama marka, napisz do mnie, chętnie odpowiem na Twoje pytania, podzielę się swoim doświadczeniem, przekażę Ci więcej szczegółów, być może dołączysz do mojego zespołu, będzie mi bardzo miło. Znajdziesz mnie również na Instagramie Kinga Farmasi Time. Śmiało pytaj, naprawdę chętnie odpowiem na Twoje pytania i przekażę coś jeszcze, bo uwierz, że w naszej firmie można też nieźle zarobić, ale o tym już w kolejnym filmiku. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Pozdrawiam, pa!